Dwie liderki zaprzęgu, Piotr Bagiński, Dariusz Morszyn, Biegnący Wilk, czyli cząstka osób biorących udział w wyprawie, że się tak wyrażę, w pierwszym ataku na 1000-kilometrową trasę Finnmarkslopet. Jak już Państwo wiecie, wyprawie, która nie zakończyła się w tym roku ukończeniem tego dystansu. No i spróbuję jakby o tym powiedzieć, dobrze, a później ewentualnie uszczegółowimy to jakimiś pytaniami. No pierwsza jest jakby taka informacja, że mimo że to jest nieukończony wyścig, nie? No marzyłoby się oczywiście, żeby to jeszcze za pierwszym podejściem zrobić. Dzisiaj już wiem, że to po prostu było w tych warunkach zupełnie niemożliwe. W tym jest oczywiście, jak to zwykle bywa, trochę pecha. Troszeczkę mogę to porównać też do mojej wyprawy w 2008 roku na 500 km, kiedy też nie ukończyłem. I właśnie jest bardzo, bardzo podobna sytuacja, dlatego że no, po prostu bardzo były trudne warunki atmosferyczne. Za chwilę powiem, co to znaczy trudne warunki w tamtych szerokościach geograficznych. Wyścig w ogóle przeszedł, myślę, do historii pod względem tych właśnie niezwykle trudnych warunków historycznych. Jeszcze w dodatku z powodu tych warunków atmosferycznych na koniec wyścigu samolot się tam rozbił, w tym dokładnie miejscu. I te warunki też są tego przyczyną. W okolicach Kirkenes, jak nas Polonia tamtejsza poinformowała, rozbił się wojskowy samolot jakiś transportowy ze względu na te warunki, czyli były naprawdę bardzo trudne. Nigdy w historii tego wyścigu nie było takiej sytuacji, żeby większa część startujących w wyścigu nie ukończyła ten wyścig. I w ogóle liczba startujących była tak, że około 70 się zgłosiło, kilkanaście załóg wycofało się już przed startem, czyli wystartowało 52 załogi, z czego 24 tylko dotarły do mety. I to jest w ogóle, to już jest w ogóle skala trudności. Z tych 24 załóg, które dotarły do mety, jest właściwie tylko jeden zagraniczny maszer, ale to w dodatku już 10. raz pokonuje tą trasę i wcześniej jeszcze ukończyła Iditarod. Także to jest po prostu jakby to tłumaczy sytuację. Co to znaczy trudne warunki? Ja liczyłem się z tym, że oczywiście mogą być, to jest tak nieprzewidywalna sytuacja, się często mówi, że w górach, jak się teraz nawet w polskie Tatry wyjdzie, że można wyjść, ładne słońce, ale u góry jest coś innego, nie? Więc tamto, wszystkie tego rodzaju rzeczy w tych, poza kręgiem podbiegunowym, to trzeba to pomnożyć przez ileś razy. Ja sobie zakładałem, bo to jest młody zaprzęg, sama liderka Lina ma 3 lata, a Sajuk ma 2 lata. I wiedzieliśmy, że jedziemy młodym, niedoświadczonym w gruncie rzeczy zaprzęgiem, ale sobie zakładałem, że jeżeli byłyby trasy takie jak na przykład w 2009 roku, że jest bardzo duża szansa i dzisiaj wiem, że była bardzo duża szansa, żeby ten wyścig ukończyć, ale nie przewidziałem czegoś takiego, że po prostu będzie o wiele więcej śniegu. I o ile pierwsze 200 kilometrów poszło nam, no, powiedziałbym tak, normalnie, gładko, bardzo ładne czasy, zaprzęg pracujący perfekcyjnie, wszystko jest ok.
Po 200 kilometrach trafił się około 100-kilometrowy odcinek, który polegał mniej więcej na to w górach, bo to jest oczywiście góry. Temperatury w tym roku były dosyć wysokie, nawet miejscami były około 0 stopni. To, albo nawet bliżej morza, gdzie prąd zatokowy Golfstrom dopływa właśnie do tego morza norweskiego, tam jest troszeczkę cieplej.
Albo nawet na plusie było niespotykane.
I to też jest paradoksalnie utrudnienie, bo śnieg jest wtedy ma inną taką, jakby to powiedzieć, ten inny opór, jest taka kasza, w której się biegnie. Inaczej, żeby to sobie wyobrazić, inaczej się w taki puszysty śnieg wkłada nóżkę i wyjmuje. I to ma znaczenie, to nie ma, znaczy tak, to nie ma znaczenia, gdy trzeba przebiec załóżmy 100 metrów, ale gdy się pokonuje dziesiątki kilometrów, to ma to znaczenie. I każda psia łapa, która wędruje w głęboki śnieg i ją trzeba wyciągnąć, to po prostu wszystko to spożytkowuje jakby tą energię. I teraz tak. Pierwszy taki trudny odcinek do punktu kontrolnego Lewajok, około niecałe 100 kilometrowy, polegał oczywiście góry, oczywiście tundra, śnieg, po prostu zaprzęgi, które już tam gdzieś były na trasie, już są jakieś gdzieś tam dochodzą informacje, że jest bardzo, bardzo, bardzo źle. No i ten odcinek, który miał być, to był najkrótszy w ogóle odcinek, najkrótszy odcinek, bo to jest wyścig bezetapowy, ale można powiedzieć, że ma takie swoje odcinki od punktu kontrolnego do punktu kontrolnego.
85 km.
I ten odcinek paradoksalnie najprostszy, najkrótszy, okazał się po prostu koszmarem, bo tam w górach, jak jest jeszcze na dole, jak wieje, to jest jeszcze tutaj pół biedy, ale w górach no to wszystko jest, się przemnaża. No i wtedy ten wiatr jest przenikliwy, wtedy jest i zimno. I gdy szlak przestaje w takich warunkach istnieć w przeciągu 5 minut. Czyli jeżeli na przykład był taki moment, że mnie wyminęło trzech Lapończyków na takich wielkich skuterach. Ja sobie mówiłem, o Boże, ubili mnie chociaż troszeczkę szlaku. No, po 5 minutach po ich przejeździe już właściwie było równo. I teraz szlak w górach, mniej więcej, żeby to tak, żeby to słuchacz też, czytelnik mógł zrozumieć, to tam w tundrze, to jest w ogóle gęstość zaludnienia, tam patrzyliśmy, to jest jedna osoba na kilometr kwadratowy.
Jedna osoba na 100 tysięcy, na 100 kilometrów kwadratowych.
Nie, na kilo.
Na 100 kilometrów kwadratowych.
Znaczy, czy to jest tak jest, no ja spotkałem na przykład tam w tym rejonie na Lapończyków jakichś, którzy gdzieś za reniferami podróżowali. I teraz tak, szlak, w związku z tym, tam nie ma dróg. Moglibyśmy powiedzieć sobie, że przez obszar na przykład, no nie wiem, no gminy Olsztyn, jest gmina Olsztyn, tak? Jest jakaś gmina Olsztyn. Że prowadzą, jest jedna droga, załóżmy, i polegająca na tym, że jest 1,5-metrowy do dwóch odcinek, którym jest ubity skuterami. I to jest wszystko. I teraz o ile jest ta droga, to mniej więcej to jest taki odcinek.
I teraz, i tu jest, tędy jeżdżą skutery i zaprzęgi, tu jest ubity śnieg jakby, nie? Wystarczy zrobić krok obok i ładuje się człowiek w śnieg dosłownie po kolana albo i głębiej. I trzeba się po prostu tego trzymać. Jeżeli jest ten szlak odkryty, jasny, to psy to widzą, ja to widzę. Co jakiś czas są tyczki i się po prostu jedzie ubitym terenem. Nie ma sensu zjeżdżania na bok. Psy się tego w miarę szybko nauczyły, że nie ma sensu zjeżdżać na bok. Ale jeżeli jest zawiany ten szlak, to wtedy te moje biedne dziewczyny nie widzą, gdzie jest szlak, nie? Ja widzę, bo widzę te tyczki. Wiatr był czasami tak trudny, że tych tyczek nie było widać, ale no w miarę je tam gdzieś dostrzegałem, załóżmy, nie? Natomiast one polegały na tym, że na szlaku jest śnieg był grubości, załóżmy, nieduży, bo to 15 cm, ale 15 cm na kilkadziesiąt metrów to już jest dużo. I one biegały ciągle, nawet ta sobie lepiej radziła, młoda, że po prostu co chwilę szukając drogi zjeżdżały na bok. Gdy zaprzęg zjeżdża w tym i się kopie w śniegu, to jest wszystko zużytkowuje bardzo dużo energii. Takich zjazdów mieliśmy, no nie wiem, 200, <laughs> nie? Także to jest po prostu strasznie trudne warunki, jest wygwizdowo, jest wiatr, jest po prostu wszystko. Także to był bardzo trudny etap, do tego stopnia, że ja już parokrotnie byłem bliski podjęcia decyzji, że zaprzestajemy jazdę, bo bałem się po prostu, że już może dojść do tego. Zapadła nas noc, prędkość czasami nam spadała tak, że w ciągu godziny byłem w stanie pokonać na przykład pół kilometra. No i już byłem bliski podjęcia decyzji, że zakładamy biwak. Ja mam ze sobą na saniach w pełni przetrwalny, ekstremalne takie rzeczy. I mówię sobie, przeczekamy sobie powiedzmy do rana, może rano będzie jakby łatwiej. Psy były już potwornie zmęczone. Natomiast gdzieś tam w pewnym momencie już był zmierzch, zobaczyłem taką niewielką ilość światła i wyczułem, że to jest łuna miasteczka Kirkenes, do którego zmierzaliśmy. I to mnie jakby tak troszeczkę podtrzymało na duchu i postanowiłem tam dojechać. Rzeczywiście późno w nocy dojechałem do tego Kirkenes. No i wtedy wieczorem jeszcze, gdy dojechałem, plan był taki, żeby jechać dalej, natomiast rano, gdy zobaczyłem psy, zobaczyłem, że są dość zmęczone i w dodatku straciły zupełnie apetyt w wyniku zmęczenia, wymagały jakby dłuższego odpoczynku. No to wtedy trzeba było podjąć taką decyzję, co robić dalej, nie? To była akurat połowa dystansu 1000 km, byliśmy po przejechaniu 500 km i trzeba było podjąć decyzję, nie? Ja jestem taką osobą, dla której jakby, no wiadomo, fajnie jest osiągać coś tam, nie? Jakoś tam pokonywać jakieś bariery czy i tak dalej, ale dobrostan zwierząt jest jednak na pierwszym miejscu. I wtedy Liczyłem się z tym, że na przykład okej, mogę pojechać dalej, nie? Ale wiedziałem, co mnie czeka dalej w górach. Ten dalszy etap 125 km, po prostu to był dalej byłaby ta walka, nie? I po prostu to było takie męskie podjęcie decyzji, że nie ma sensu, bo to jest po prostu bardzo, to już by było może nawet niebezpieczne. Dzisiaj z perspektywy nawet tych iluś dni uważam, że podjąłem bardzo dobrą decyzję. Widzę, co się dalej działo, że wiele, wiele z tych załóg pojechało gdzieś dalej, ale skończyło 100 km dalej, załóżmy, nie? Czasami w bardzo dużym jakby wycieńczeniu, nie? Nawet ci najbardziej zaprawieni zawodnicy. Także po prostu, no tak to jest tutaj w tej dyscyplinie, tak to jest na północy, że oczywiście łatwiej jest im przesłać. Psy, jak widzicie, one jeszcze parę dni temu były podmęczone wyraźnie, no teraz one już są żywe, troszeczkę mają jeszcze niedowagę, bo nas to kosztowało dużo energii, ale to jest taka rzecz tutaj dla ludzi też się czasami przydaje zrzucić troszeczkę wagi, także to jest akurat nic, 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 nic złego. I to, co my zrobiliśmy, że przerwaliśmy wyścig w dobrym momencie, powoduje to, że wprawdzie oczywiście nie osiągnęliśmy tego zakładanego celu, ale przede wszystkim psy są w porządku, psy są zdrowe, psem nic nie dolega, jesteśmy po prostu w dobrej kondycji i nie doprowadziliśmy do żadnej sytuacji, która mogłaby być niebezpieczna. No i plusem niezwykłym tego jest, że jest totalne mamy doświadczenie po prostu, nie? A tego doświadczenia nie sposób zebrać w Polsce, także to jest takie doświadczenie, które myślę, że się przyda do następnego razu. Dać sobie przerwy troszeczkę, już wiem na przykład, bo w warunkach polskich, gdy ja jestem jedynym maszerem, który na te długie dystanse się podejmuje, to trudność polega na tym, że no nie ma też jak się z tej wiedzy skądś pozyskiwać. Ja muszę jechać tam, żeby się tam po prostu uczyć. No łatwiej jest ta osoba, która wygrała na 1000 km, a Inger Marie Holland wygrała zresztą drugi raz, kobieta wygrała na 1000 km. Perfekcyjnie, to ich, na takiego tam zawodnika działa cały sztab ludzi.